Witam was bardzo serdecznie już w drugim odcinku z serii Kangurek Kao Runda druga. Nagrywam ten odcinek od razu po nagraniu pierwszego i rozpoczynamy poziomem ucieczka.
Uważaj, Kao! Aby uciec przed niedźwiedziem, musisz zbierać magiczne sprężynki. Dukaty wskazują ci drogę.
Lecimy. Muszę zginąć. Nie, nie, nie.
Uważaj, Kao!
Tyle wiemy już. O! Widziałem już kolejne nawet dukaty. Zdobyłem, zdobyłem, nie, nie zdobyłem.
Jeszcze jeden etap, tym razem będzie trudniej. Nie zapomnij o checkpoint. Uważaj, Kao!
Zrobiłem to umyślnie. Dosłownie jednego dukata ominąłem. To będzie zaraz gdzieś. O! Tym razem go zdobyłem.
Jeszcze jeden etap, tym razem będzie trudniej. Nie zapomnij o checkpoincie.
Let's go. No naprawdę będzie trudniej. To można to zrobić bez tego wyskoku. Nie jest to jakoś skomplikowane. Nie jest ten po prostu skok wymagany nad tym. Nie!
Nie ma jeszcze checkpointa. Uff. Więc się topię i powtarzam to ponownie. No i pięknie. Teraz muszę powiedzieć, że się udało. Takich skrzynek nie da się rozwalać. Takie skrzynki otwiera nam to coś.
Aby rzucić bumerangiem, naciśnij przycisk rzutu. Pamiętaj, że nie możesz mieć ich więcej niż 20. Aby ułatwić sobie celowanie, przytrzymaj przycisk celowania.
Logika. <coughs> To za tą logikę. Bo to jest bez sensu. Aby celować, naciśnij przycisk celowania. To ma jakikolwiek sens? Mi się wydaje, że nie. Nie. Gdzie jest ta trzecia pszczoła? Aha! To fajnie. O! Nic nie pominąłem najprawdopodobniej. Nie, nic nie pominąłem. No i git.
Kao! Tutaj! Biegnij za mną!
No otwórz to, otwórz, otwórz już. Dziękuję. Ups. Jak ja się o tym dowiedziałem, to mi odebrało mowę po prostu.
Tutaj jest tyle tych rzeczy, a ja to omijałem kiedyś. Jezu. Trzy gwiazdki tutaj. Chyba... Nie, mamy po tyle samo. Co ja mam tu zrobić? A, szyszka jest na górze chyba. Tak. Jak mi o tym po prostu znajomy powiedział, bo tego sam się nie dowiedziałem. No bo po co? No i dobra. To mi mózg wyparował, że ja szukałem kiedyś, po całej mapie chodziłem. Znaczy, chodziłem, no. Nie wiedziałem, że da się tam wejść. To jest koniec? Nie. Jeszcze nie. Jezu, już myślałem. Najszybszy chyba sposób właśnie to jest. Dobra, powtórzmy. No i pięknie. Ponownie. Taka szybka akcja. Niby lubię tam wycinać jakieś powtórkowe momenty, ale to było jak... Nie było to aż takie długie. Więc to już mogłem pokazać. Go po prostu minę. Kopalnia diamentów. Już zapomniałem, co ja mam tu zrobić. Co jest? Może mam go zabić? To by było chociaż głupie.
Aha! To ma sens!
Dziękuję ci, Kao. Teraz jestem wolny. Nie muszę więcej pracować przy zbieraniu kryształów.
Szczerze, ja bym chciał taką pracę. Więc żałuj, że cię zwolnili z tej pracy. Dużo, dużo zarobić możesz. Chociaż to nie jest praca na wymuszenie. To jest w końcu górnik. Co? Troszeczkę mi brakuje. Nie jakoś dużo. No, tu już są 3 kryształki. Tu mamy jedną gwiazdkę, bo z każdego przeciwnika dostajemy jedną gwiazdkę. Bobry są złe. He, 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 he. Co? Aha. To ja się może powrócę, zobaczyć, czy czegoś nie mogłem tutaj pominąć gdzieś. Ale ja się naprawdę teraz zastanawiam, czy ja czegoś nie pominąłem. Ja mam zawsze takiego stresa, że będę musiał robić backtracking. Chociaż backtracking nie jest taki zły. Nie, to jest checkpoint, uff.
Uważaj, tam jest skrzynka, a w niej dynamit. Będzie biegał za tobą, dopóki nie natrafi na przeszkodę.
No okej. Nie da się go zabić w żaden sposób. No natrafił na przeszkodę na przykład teraz. Tutaj chyba są nawet ostatnie te. Ten. Na to da się wejść. Dokładnie. No i nie. Nie chcę znowu backtrackingu. Czy naprawdę pominąłem jedną gwiazdkę? Czy gdzieś tu jeszcze jest? On, nie było tutaj żadnego... Jest! 100%. Pięknie. Bez backtrackingu. Tym razem.
Koniec poziomu, dziękuję. Kolejne, wielkie drzewa. Tutaj trafiamy po tym skoku i lecimy.
Kao! Tutaj! Pomocy!
Znokautowany i dwóch naraz.
Kao! Kao!
Kao, kao. Szkoda, że za to nie ma osiągnięcia na przykład. To by mogło być spoko osiągnięcie. To można rozwalić, ale tylko mając ten. Tutaj można spaść i zaliczyć kolejny checkpoint, ale ja tego nie robię. Oj, oj, oj. Właśnie, co tu mam do zrobienia? 150 monet, 20 gwiazdek i... Znaczy 20 diamentów i 15 gwiazdek. Chociaż bardziej to wygląda na rubiny. Nie, rubiny są czerwone. Na co to wygląda? Takie skrzynki potrafią dać nam aż 4 dukaty. Znaczy aż. No aż w sumie. Tutaj będzie znowu ucieczka, tym razem nie przed niedźwiedziem, a przed zapadającym się mostem. Wow. A. Dobra, tu są bumerangi. Te chmurki myślałem, że znikają. A tu jednak się pomyliłem. Może nie wszystkie. Nie wiem. Ech. No dobra. Wow!
Czy ja to nie powinienem zaskoczyć? Ha! Nie wiem. Tak mi się wydaje, że powinienem. A. Czyli po prostu taki, bym powiedział, skrót. Tutaj wystarczy, że spamimy spację. Tu jest dosłownie jedno miejsce, gdzie można coś pominąć. Nawet więcej niż coś. Tutaj można coś pominąć. Sam to pominąłem. Na pewno osoby, które grały w Kangurka Kao i nie przeszły go za pierwszym <laughs> razem na 100%, były pewne, że miały wszystko, a końcowo coś pominęły. Serio. Jest przejście dalej? Chyba nie. Nie, to nie jest przejście dalej. Tu jest przejście dalej. Lecimy na chatę. Dziękuję. Tak się załatwia interesy. Chociaż jeden dukat to nie jest jakoś dużo. Ale zawsze coś.
Świetnie! Zebrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Teraz skaczesz dalej.
No. To jest co 50 gwiazdek dostajemy jedną umiejętność. W wersji na PSP, czyli w Kao Challengers dostajemy to co 60. No dobra. Mimo że nie dostałem za to gwiazdki, to zawsze warto. Jednak.
Mam nadzieję, że nic nie pominąłem. Chyba nie. Tylko... Nie, nie pominąłem raczej nic. Zobaczymy na końcu w sumie. Jo! Super, że rzucasz w środek. Czy ty wiesz, gdzie rzucać? No. No. Pomyślał kakałko. Kakałko, śmiałko, pomyślałko. O! Za pierwszym razem. Super. Cyk. I super mega big jump. Nie no, żartuję. Pyk. Nie! Dobra. Teraz lecimy po to, po to, to, to. No i lecimy z powrotem. Brakuje nam niewiele, ale chyba jeszcze to będzie. Tak mi się wydaje. Zobaczymy nawet w sumie. Ja nie wiem, czy czegoś nie ominąłem. Wolę zginąć. Nie zwróciłem uwagi na to. Gdzie ja zaczynam? A. No dobra, dobra. Ups. Ale dostałem teraz życie.
Tu są dwa diamenciki, no i pięknie. Kolejny poziom na 100% zakończony.
Witaj, Kao. Z pewnością jesteś zmęczony po długiej podróży. Zaprowadzę cię w bezpieczne miejsce, gdzie będziesz mógł spokojnie odpocząć.
Chociaż taki jest miły. Wielkie drzewa, poziom został zakończony. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli ktoś to <laughs> obejrzał, trzymajcie się. Cześć.